Cześć, z tej strony scyxon i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Police Simulator Highway Patrol.
We've been getting complaints about cars driving too fast.
Yy,
Maybe you can pay special attention to speeders.
tutaj jeżdżą za szybko, okej. Yy, no to...
Suspect with an active warrant is driving a vehicle.
O, jedziemy.
We have their location.
Copy that. I will start.
Yy, szaro-brązowy.
Connect
Gdzie ja mam jechać? O Jezu, kilometr. No, no czemu? Nie, ja jedę na komi... A, jadę na komisariat. No bo no ja nie będę takim czymś jechał, no. Jeszcze rozwaliłem. Bierzemy ten. Tutaj. osiemset metrów, o Boże. Traffic Enforcement. Yy, tutaj. Yy, wyjeżdż... O Boże. Tu nie ma... Dobra, to jadę po awaryjnym. Nie, to ja wyłączę sygnały. Bo jak... E, ja mam jechać tam na dół. To pojadę tędy. Dojadę? To nie skręca. Ty, dojadę. No, no co to miało być? Tam jeszcze była połowa paska. No jaki skam.
Highway accident that requires immediate attention.
Ja nie chcę robić wypadku.
Call out dispatch.
Dobra, to sobie tutaj pomierzę prędkość. Nie. Nie.
We have an emergency call. We have a driver attempting to flee. Who can set up a roadblock?
Dobra, i tak muszę nadzorować.
I can set up a roadblock at the destination.
Dobra, ja jadę. O, w końcu mogę jechać na sygnale. Tutaj no zjeżdżaj. No jak teraz zjedzie.
Dobra. On tą taksówką też nie zjedzie, bo przecież... No i co robisz? Denerwują mnie te taksówki. Ogólnie te samochody tutaj są jeszcze niedopracowane w tej grze. A ostatnio była aktualizacja w Police Simulator. Więc no tu jeszcze jest trochę do zrobienia. No, nie wyjdę. A ja zablokuję sobie jeden pas. To to jest... Mam wziąć barierkę, wezmę. Ja mam wziąć mam kolczatkę. Dawać mi kolczatkę. Gdzie ona jest? Nie mam tu kolczatki. Jedziemy. Już jadę. Widzę go. Ale zwolnił. Czyli ona nie była taka najgorsza.
They're not
Dobra, biorę blokadę.
Copy that. The roadblock is not engaged will require permission.
Dobra, manewr pit.
Open the door and exit the vehicle slowly. Keep your hands clear of your body.
Dobra, blokada w razie czego tam stoi.
You're under arrest. I will now cuff you.
Please, officer!
Dobra. Es- przeeskortujemy ją bliżej samochodu.
Please proceed with me to the nearest precinct.
Ale ładnie ten manewr pit zrobiony. Co tu się stało?
Dobra, odblokuję ruch. Dobra, yy, przeszukaj, rewizja.
Please cooperate for a search procedure.
Ogólnie to ona już idzie do więzienia, ale wszystkie trzeba rzeczy sprawdzić. O, pistolet, nóż sprężynowy, czyli tak już ma...
Your I D, please.
Jest zatrzymana za nóż sprężynowy. Jeszcze może ją uratować to, że będzie miała pozwolenie na broń, to jeszcze jej nie dołożę pistoletu. No i nie ma. Eee, no to jeszcze jej teraz dajemy nóż sprężynowy i
You're under arrest.
pistolet.
What?
I jeszcze do tej samej rubryki.
You're under arrest.
Please, no!
Yy, dobra, co dalej? Yy, a, jeszcze nakaz zatrzymania. Yy,
Need urgent assistance in setting up a roadblock? Is anyone available?
nie mogę niestety. Ja tam u niej mam na... jeszcze nie fałszywe dane.
Patrol four five six one responding. I will set up a roadblock.
Yy, przyczyna, sprawdzenie kartoteki, fałszywe, yy, fałszywe dokumenty.
I have to handcuff
Please don't do that.
Yy, to nakaz aresztowania też, a nie.
you. Being arrested.
That can't be true!
No i chyba już.
We have identified a wanted suspect driving the vehicle.
Sorry, I cannot look you vehicle.
They are in the area. Drive there and confirm the identity of the vehicle.
Dobra, tutaj.
Is there a unit nearby that can take care of the matter?
Get into the car, please.
Yy, mm,
Dispatch calling all units. A highway accident has been Area is ready to respond to this call out.
no, czy lepiej już sprawdzać ten samochód, czy lepiej nie? Teraz sprawdźmy bagażnik. Yy, nie mogę.
Officer, due to your late response confirmation, we had to reassign the highway accident.
I have a vehicle here for towing.
Dobra, pomoc drogowa, mamy sobie pojedziemy.
Can you send a tow truck to my current location? You have the right to remain silent. The statement you make may be court of law.
A tak wygląda.
You have the right to have a competent and independent counsel, preferably of your own choice.
A.
And if you cannot afford the services of a counsel, the government will provide you one. Do you understand these rights?
Dobra, może pojedzie kiedyś. Yy, tam mam komisariat, no to zawrócę sobie tutaj zaraz.
We have just received reports that
No, no nie mogę teraz. Bo przecież wiozę. Yy, tutaj bym zawrócił? Nie wiem, lepiej nie ryzykować. O Boże, jak, będę, jak mnie denerwują już te autostrady. No jedź! No. Do przodu. Czemu tu nie ma nigdzie miejsca, żeby zawrócić? O, jest. Jedziemy teraz na komisariat. No i teraz widzę prosta droga do, na, na, no, na komisariat. Ja nie jestem w Polsce. No nie. No ale i tak jadę pasem szybkiego ruchu, gdybyśmy byli w uniwersum Polski. No. Tutaj. Ty, wyleciała mi z radiowozu. Tutaj i na komisariat. Nie tak mocno. Tutaj za mocno zahamowałem, o to mi chodziło. A tu jest inny komisariat, to ja przejechałem całą autostradę. No to ogólnie super. Yy,
I'm taking you to our precinct cell now.
na komisariat. I tutaj się będą już nią dalej zajmować. Ale na długo pójdzie siedzieć. No bo dwie nielegalne rzeczy miała przy sobie. Ucieczka. Yy, co jeszcze? Nakaz aresztowania. Nie wiem, co zrobiła, że była, był nakaz. No ale coś musiała zrobić. Dobra, wyłączamy światełka i możemy jechać.
Dalej na patrol. W sumie teraz mogę sobie porobić premię. Dobra, wysiadamy w tym miejscu.
We got a reported crime scene.
Nie.
I'm currently busy. Please send another unit to the crime scene.
Available?
czterdzieści sześć. czterdzieści sześć. Czemu to jest jeden czterdzieści sześć? O pięćdziesiąt pięć. No on przekroczył. Meldunek. Co?
We have received reports of debris on the road. Is
Nie.
I'm focused on another issue at the moment.
there an officer available to investigate?
Czy nie przy mnie zwalniają?
We got a reported crime scene that needs.
I'm currently busy. Please send another unit to the crime scene.
Nie, ja bym chciał coś fajnego. Ale oni tu wolno jeżdżą.
We have an emergency call. We have a driver in Set up a roadblock.
Dobra, jest. Y, jedziemy
Understood. I can set up a roadblock at the destination.
tutaj. Kilometr pięćset. O Boże. Nie będzie tak, że ja tego kierowcę już minę? Czemu tu idą ludzie? Dobra, nie wnikam. Dobra, przynajmniej tutaj te kilometry szybko mi mijają. Powiedziałem tysiąc kilometrów? Chyba tak, ale mi chodziło o tysiąc metrów. Jeden kilometr. Tysiąc kilometrów, naprawdę długo jechał. Wow, wow, wow. Dobra, żyję. Tutaj hamujemy, jedziemy. Aha, czyli będzie wyjeżdżać z... No dobra. Już rozumiem. Ja zatrzymuję się. Yy, rozkładam barierki. Jedną barierkę starczy. Ja tutaj nie mam tych... O Boże.
Tutaj. Eee, no co ty robisz? Który? Do samochodu. Ty, tu mi się wypadek zrobił. Stój. Czy to jest ten? Ja nie wiem, czy to jest ten. Wychodź, wychodź, no stój.
Do not move! Do you understand?
No biegnij. Dawaj, szybko.
Hands in the air!
Czy ja go mogę szczelić? Zróbmy to paralizatorem. Nie latarka. No biegnij. Nie mam paralizator. Nie.
Objects obstructing traffic on the road, requesting an officer for the cleanup.
Dobra, obalenie.
That was pretty impressive, but it hurt.
No. Halo. Ty, no co jest? Czemu z nim gadać nie mogę?
We have an open wait station that needs to be manned.
Ręce! Ty no.
This is Patrol four four three one. I'm on my way to the way station.
No to sobie pozbieram punkty na nim. Mi on tam nie przeszkadza. Tak umrze od tego. Jezu, jaki wstrząs on ma. Nie no to ja to nie, nie, bo ja nie wiem co zrobić. Nie no, to ja stąd idę. Jak ja mam daleko radiowóz. Dobra, ja już sobie widzę, pojadę na komisariat. czterysta metrów muszę biec. Nie mogę się jakoś tam przenieść. Coś. A ja tam mam komisariat, tam gdzie jest ten dźwig?
Your shift is over, officer.
Już biegnę. Ty, ale to jest nie taka najgorsza ta blokada drogowa. No bo przez to, że się zrobił wypadek, to on nie miał jak przejechać. No. Ale mi laguje. Ty, ja jeszcze tego nie zrobiłem. Nie, ja już jadę na komisariat. I nie chce mi się już. E, tutaj... On dalej jest stejzowany. Ty, ale laguje. Ty, ale widzę, po tej aktualizacji to się ta gra według mnie pogorszyła. A czy jakość tej gry? To było przed aktualizacją się nie działo takie rzeczy, że nie mogłem wziąć, e, przepytać gościa. No. No, czyli nie zawsze aktualizacje robią coś na plus.
Dawaj na awaryjny jedziemy. Czemu dalej mam ten głos tasera? A już tego gościa tu nie ma. Nie wiem. Albo to ja tylko tak słyszę, czy co, bo nie wiem. Dobra, wysiadam i już, no, na komisariat.
As a patrol officer, you're never really off duty.
Które krzesło? Tu. O, koniec. Dobra, escape zostaw. Aha. Dobra, widzowie, wywaliło mi Police Simulator. I to tak naprawdę pisze mi Fatal Error, więc coś dzisiaj się dzieje. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcineczka, co zostawiacie suba, łapkę i dzwoneczek, to pozdro!